18 lutego roku bieżącego przed godziną 13 doszło do do tej pory niewyjaśnionego zjawiska, w którym ten oto pojazd, że tak to nazwę, zjechał do rzeki. Do tej pory z niewyjaśnionych przyczyn nie wiemy, dlaczego ten pojazd, że tak to nazwę, zjechał sam. Dlatego dziś widzimy ją po raz ostatni, ponieważ idzie na żyletni. Uczcijmy ten moment odcinka i miejmy nadzieję, że nie pójdzie korba bokiem. <laughs> Prowadzię szczelbę. O, dajmy jej chwilę. Żartowałem! <laughs> Ale siwą! Jak widzicie, korba nie wyszła bokiem. Można by ją przegadać, ale niestety sprzęgło już ledwo dyszy. Dobra, gasimy to paliwo. Ostatni raz ją widzieliśmy. Płyń po złomach i nie wiem co dalej, ja się nie znam. Dziadostwo. <laughs>